Razem ze siostrą. Nikt nie napisał, czy mam zagrać ze siostrą. No ale gram. Powiedz, no powiedz cześć.
Cześć.
No powiedz. Nie wstydź się.
Tylko oko się wyczyszczę.
Dobra, poza odcinkiem wszystko.
Cześć!
Dobra. Wszystko zrobiłem poza odcinkiem. Nic nie nagrywałem. To może zrobimy portal do Netheru i
No tak, chcę. Ale mi zamknąłeś.
enchanting table.
O, chunky table.
Ty źle mówisz, Maja. <laughs> Mam 17 diamentów.
Hej.
Nie wiem jak, ale mam.
Bo masz.
<laughs> Obsydian. I jeszcze mogę zrobić kowadło. A kowadło jest potrzebne też. Wow, no Maja, głośno mów.
To za ciekawa flaga.
No tak, załatwiłem pillagerów.
Ładna. No to teraz są dwa flagi. Ale tutaj jedny, tutaj drugi drzwi, a tutaj drugi drzwi.
Tak.
Hej.
Dobra, mamy enchanting table zrobiony. O, proszę bardzo.
O, gdzie postawimy?
Możemy zrobić enchanting table na 30 level, ale na razie nie będziemy robić enchanting table na 30 level.
O tutaj. Nie, nie, nie.
A teraz robimy portal do Netheru.
To. A musisz zapalniczkę, masz zapalniczkę?
Mam. Gdzie jest?
Masz?
No mam, ale gdzie jest właśnie? Maja, nie patrz na mój ekran. Miałem jakąś zapalniczkę. Tu jest, dobra.
Dobra.
A, jeszcze nie zrobiłem jakąś rzecz. To kowadło.
To kowadło.
Kowadło, ale będzie...
Kowadło! Gdzie postawimy to koło?
Maja nie krzyczy. Ale będzie głośne. No i... Boom. Dobra, idźmy
Co on robi?
Maja, patrz. Patrz, ile są zombiaków.
Ile?
Zostaw te kowadło. Nic nie...
Ile zombiaków?
Patrz. Lepiej idźmy spać. Chodź. Zamknij drzwi.
Lepiej idziemy spać. Daniel.
No.
Lepiej. <laughs> Dobra, już się palą te zombiaki?
Dobra. Już się palą. Haha, i bardzo... Jeden się nie pali, a musi się palić. O, ten się nie pali.
Nie lubicie dzień, co? Przyznajcie się. <laughs>
No. To ja ciekawa, trochę nie jestem taka cała głodna.
Załatwiliśmy wszystkich. Nie, creeper!
A,
Uff.
prawie, co prawie?
By zginął.
O, jabłuszko!
Jabłuszko, weź. Bo mam dużo tego złota. Mogę zrobić
Złotko jabłuszko. Złoto. Dobra, nie będę jeść ci złoto jabłuszko.
jabłuszko. Dobra, ale źle mówisz. Nie jabłuszko. Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko.
To musisz zrobić wielkie.
No portal do Netheru się robi bardzo.
Wielkie. Tak będzie robić pada deszcz, to musimy uciekać i pójść spać, a potem
Co?
już będzie masakra.
Nie, jaka masakra, co ty gadasz?
No. Nie idziemy, nie idziemy.
Proszę, proszę, portal do Netheru.
Nie idziemy. To nie idziemy jeszcze.
Patrz, portal do Netheru zrobiliśmy.
To jeszcze nie idziemy.
Nie idziemy, nie idziemy jeszcze. Rozmnożymy tylko krówki nasze.
No, a potem.
A, zobacz tam z tyłu krówków, bo ty nie widziałaś. Tam zrobiłem farmę. Jak widzisz.
O, jakie słodziaki.
Widzisz?
Co? Dobra. Już zobaczyłam, idę wziąć kwiatki, zrobię ci nawet takie kwiatki.
Jakie kwiatki?
No, o takie, zobacz.
Różowe.
No.
O.
Ci dam ich.
To twój ulubiony kolor różowy, co?
No, dam ci ich.
Dam. Maja, źle mówisz. Ona ma 4 latka i gra Minecrafta. Nie, 5 lat.
To zobacz, masz.
Ona ma 5 lat już.
A kto?
Ty!
O.
No masz 5 lat.
5?
Za 3 miesiące będziesz mieć urodziny.
Aha.
5 lat będziesz mieć. Dobra. I chcę coś zrobić, bo mam...
To trochę jestem wielka, ale trochę mała. Daniel.
No tak, jesteś mała.
Trochę mała.
Idę zabić nam z tyłu krówki.
A kiedy pamiętasz, że tata będzie... A kiedy tata będzie mieć urodziny?
Nie wiem.
100 lat? Nie wiem.
Nie. Iku, gdzie krowka?
Daniel, ja mam patyki.
To dobrze.
Dobra, jeszcze jedną krówkę. Dobra, za mało krów jest.
Daniel, ja wyrzucę zombiaka mięso.
Zgniłe mięso. Właśnie niedobre jest zgniłe mięso.
Ja wyrzucę ich.
Wyrzucisz, nie, wyrzucę ich. Źle.
Wyrzucę. Wyrzucę.
No, dobrze gadasz teraz. Zrobię książkę.
Co to książka?
No książka, żeby no coś zenchantować. Idę tam, bo zrobię farmę. Po co to?
Kurczaków czy...
Nie, farmę tych, jak się nazywa. Dobra. One się nazywają się
A mogę?
co to? Trrr. Okej. <laughs>
Daniel, idę siku, coś mi rób, bo...
Maja, no. Jest.
Dobra, idę.
Idź do domu.
Dobra. Siku, siku, siku!
Matko, w odcinku, siko, sorry. Nie ogarniałem, nie. Wstyd mi. <clears throat> Jezu. Matko.
Mamo, robię odcinek ładny, nawet się...
Robię książkę. Dobra, Maja, nie tłumacz. Dobra, mam papier. Gdzie skóra? Dobra, tu. Nie szybko, siku. Nie śpiesz się. Dobra. Zrobię dwa książki i zenchantuję, ale zenchantuję coś.
Mamo!
Nie.
Mamo, bo ja tutaj zostawiłam mojego miśka koło ciebie, daj mi go.
Gdzieś lazuryt. Maja, już jesteś?
Tak. Mój miś już idzie. Co się stało? Zrobił się noc?
Nic. Niezniszczalność 1 zrobię.
A mogę?
Wydajność, wydajność, wydajność 1.
Ja
Zaraz, Maja, ty masz level? Ja ci nie będę robił. I coś zrobię z tą książką. A nie, muszę zenchantować. XD. Nie. Gdzie jest lazuryt, proszę. Ochrona 1, przebijający. Ochrona 1, wydajność. Wydajność 2 będzie w kilofu. Bo będzie szybko kopać. A tu ochrona 1, moc 1. Na łuk się daje moc 1, ale nie mam łuku. Ochrona 1 dam. Ochrona 1.
Daniel, kiedy będziesz mi robić?
Nie będę ci robił.
Jak nie robisz, to nie.
Ale ja ci nie będę robił.
Daniel, ci się coś zabrałam.
Daj mi lazuryt. Lazuryt jest potrzebny.
Ale czego?
No, a jak zenchantujesz jakąś rzecz?
Daniel, te rób.
Ojej.
To ten jest mój łóż?
A co to jest? A, ochrona 1. Co?
Ja zrobię różowe, różowe łóżko.
Ojejku, ja mam wydajność 2 na kilofie. I jeszcze to ochrona 1. Ochrona 1 to dam na...
Daniel, daj mi ten różowy kwiatki, zrobię ci różowe łóżko.
Nie chcę różowe łóżko, mi się nie podoba róż.
Dobra, ja mam różowe już. Zobacz. Mam
A skąd wiesz, że można robić różowe łóżko?
Już wiem, już się nauczyłam.
W YouTube'a? Czy ja cię nauczyłem, bo nie pamiętam. A o tu zrobiłem lodówkę, ale nie wiem, dlaczego te drzwi się nie otwierają. A to dziwne.
Ale
<clears throat> Ojejku, Maja mi dałaś. Jak chcesz, to zjedz, jak jesteś głodna.
dobra, kliknę.
Ja chcę ten, jak się nazywa?
Już jadłam. Jedne już jadłam, jedne.
Okej, zaklęty ogień chcę mieć na no.
Zaklęty ogień?
No, jest najlepszy.
Tu gdzie ja uciekam, uciekam.
Nie uciekaj.
Ej, to kto mi dał te mięso?
Ty.
O. Ile tu zostało?
Same siebie dawaj.
Jeszcze mało zostało to mięso, to trochę...
Skóry, gdzie skóra? Maja ma skórę.
Nie mam. Nie mam skóry.
Kurka, a tu jest. Ślepy jestem.
Tam.
Mam 2 levele.
Ty jesteś ślepy.
Ej, bardzo mało. Bardzo. Maja, nie mów tak do mnie. Nie wolno do brata.
Ty masz dużo tego.
No nie, a tu było?
Ty masz dużo. Daniel, przepraszam ci, zabrałam mu to, ale to.
Co zabrałaś?
To?
Nie szkodzi. Nie musisz mnie przepraszać.
To Daniel, tak na zawsze będzie to łóżko.
No zawsze. Maja, idziemy do Netheru. <clears throat> Ja zostawiam najlepsze rzeczy, które są, bo mogę zginąć.
A potem znów pójdziesz do portalu.
Jak zginę, to będzie masaker.
Ej, też a mam na górze, na górze. To też ustawiam te rzeczy
Nie, ty masz ty przygotowane.
Nubkowate mam rzeczy.
Nie masz najlepsze. Ale nie najlepsze. Dobra. Zostawiam lazury.
To ja się boję iść do portalu.
Nie bój się, bądź twarda.
To dobra.
Twarda jak kamień.
Jaką masz ładną zbroję.
Ładną zbroję, matko. Upieczę tylko...
Daniel będzie różowe moje łóżko, a ci białe.
Ja wezmę troszkę jedzonka.
Jeszcze zrobi się noc? Nie, pada deszcz, głupi.
Pójdziemy spać. I przestanie.
No to. Dobranoc.
Jeszcze nie tak od razu.
<laughs> O, mięso.
Ile mamy mięska, masakra. Dużo mięska. Dobra, poczekajmy.
Poczekajmy.
I pójdziemy do No, pójdziemy portal, pójdziemy...
Dobranoc. Ale to tak będziemy. O, już się zrobiło.
Ja mam niezniszczalność, 107.
To nie idziemy do portalu, bo tylko się ugotuje.
No, już...
Się spali.
No, my zrobimy przerwę, jak się upiecze te mięsko. Okej, już mam 20 bewczyki mam.
Będziemy mieć otwarte.
Dobra, chodźmy.
Chodźmy, teraz zamkniemy.
Po co?
Idziemy do portalu, będziemy się łakić.
<laughs> Dobra, ale po co mi ci... Dobra, idę, nie. Ale po co mi siekiera ten? A mam zapalniczkę, bo tam zepsuje się portal, potem nie jak no. Budowanie terenu. Uważaj, uważaj.
Musimy uważać. To jak nie będzie zapalniczki mieć.
No, to nie wiem. Maja, już ty masz? Już. Bierz miecz. O nie, chroń! Ło, brawo! Dobra, brawo, Maja. Gast, atakuje Maję. Kurczę, kiedy to naładuje? Kurczę no! Naładuje mi się wreszcie!
Oj, prawie. No, dawaj! No, no. No i jeszcze. Długo to trwa, długo. Mega długo.
To co można z tym zrobić?
Nic. No i patrz, was zanudzam.
Doksa.
Nie no. Ech, nie wiem, nie mogę pokazać, no to smutno. W następnym odcinku. Ale coś innego zagramy. Laga miałem jakiegoś. Dostałem takiego laga, masakra. Maja, co zagram innego? Szkoda, nikt nie zobaczy Nether.
Nie wiem.
Maja, wyjdź z mapy. Wyjdź, wyjdź. Maja, co pogramy?
Co?
Minecraft, ale ten. No ale...
Minecraft!
No i patrzcie, jeszcze długo.
Tam nie chcę Minecrafta!
Ale Skyblock pogramy. No i patrz, mi się zacina. Próbuję, próbuję. Włączyłem, nic tu nie działa, nic.
A pogramy... Co? Dlaczego nie ma, tylko bloczki są? To pogramy bloczki?
Zobaczę. Nie, nie mogę, bo nawet nie mogę wyjść z mapy. To co pogramy? Blockstar, Robbery Bob, Standoff, Baldi's Basics, Football Strike, Brawl Stars albo Roblox, Minecraft, Battle.
Roblox.
Nie, ja sprawdzę, czy update już się skończył, bo będzie Jackie, nowa postać.
No, też zobaczę.
Ech, jak nie będzie działać, to trudno, to co będziemy robić, bo nie mam plan teraz. Plan. Ale zobaczyliście, jak, no. Jeszcze.
Co?
O co chodzi?
Czy będzie już nowy update, czy...
Oby nie. Dlaczego musisz ściągać Brawl Stars? Oby tam nie stracił tylko kruka, bo mam kruka, naprawdę. Może zagrajmy Brawl Stars.
No, ale musimy ściągnąć.
Co nowa? No wiem, że jest nowa aktualność. O, kruka. Ja też mam kruk. Kruk, <laughs> haha, mam też kruka.
Ale nie wiem, czy...
Jeden dzień temu mi wypadł kruk, ale był...
A ty tak krzyknąłeś.
No dobra, bo...
Bo tak.
No kruk dostałem, kruka mega.
A.
Oszalałem nawet.
Daniel, ja wyłączał to.
No ale może na krótką chwilę pogramy na chyba Roblox.
Ale będzie nowy update.
Nie, ale dobra, zostaw Brawl Stars, pogramy Roblox.
Dobra.
Chodź, zagraj Roblox.
Jakby się ściągnie, to pogramy.
Pogramy. Ale szybko się ściągnie, to no, bardzo krótko pogramy Roblox.
Jeden!
Nie, tylko zobaczę mojego skina i koniec. <laughs> XD.
Daniel będzie nowy, będzie na Duczaki czy na górze?
Nie wiem właśnie. Ale to tak, o, tak wygląda w Robloxie.
A ja zobacz.
No ty dopiero to dawno, jeden lat, nie wiem, co ty mówisz, co ja mówię, 2 miesiące grasz. Tak o wyglądam.
Trochę grubo, ale już chodzi.
Nie jestem gruby! No ej!
No dobra, ładne, ale nie pasują ci te bluzki.
Bluzka mi pasuje idealnie. Jeszcze mam jeszcze kolejny.
To kolejny.
Kolejny jakiś skin.
A jaki?
Shirt. Dobra, oto.
To?
Nie to, co ja mówię. Pants, dobra, pants, pants, pants.
Pen. Pen.
Spodnie, spodnie. Oto jeszcze, nie, to tak, nie pasuje.
Nie, to nie pasuje.
Okulary. A gdzieś koszulka, bo zapomniałam.
Pęd to jest koszulka.
No, nie.
No to ci pokażę.
Nie. Shirt, już znalazłem.
Już. Dobra.
Tak, i to.
A ja zmienię bluzkę. Nie, minę. Minę.
No i to, no i tyle to na koniec. A szkoda.
O taką słodką czy nie?
No to, a szkoda, by zobaczyli Nether, jak nie ogarniają, albo
Dlaczego musimy ściągać?
nie wiem, jak nie ogarniają Minecrafta, by zobaczyli, ale trudno. Dobra, już kończymy ten odcinek.